Czy zastanawialiście się kiedyś, jak zrobić ciasto na pizzę, która wygląda właśnie tak? Jest cieniutka, załamuje się pod własnym ciężarem, ale ma tutaj wyrośnięte, o, ładnie bąbelki. I ogólnie jest pyszna? Bez obaw. Pokażę Wam, jak zrobić to w kilku prostych krokach.
Do miski wlewamy wodę, dodajemy sól i mieszamy, aż sól się rozpuści. Dodajemy około dziesięć procent naszej mąki, mieszamy, aż mąka się rozpuści w wodzie. Dodajemy drożdże instant, mieszamy. Dodajemy około jedną trzecią pozostałej mąki, mieszamy. Dodajemy połowę pozostałej mąki, mieszamy. Dodajemy całą pozostałą mąkę i dobrze zgadliście, mieszamy. Dodawanie składników po kolei w małych ilościach pomoże im się lepiej wymieszać. Po wymieszaniu ciasto wyrabiamy przez dziesięć do piętnastu minut ręcznie lub przy pomocy miksera na średniej prędkości. Po wyrobieniu ciasto powinno być lepkie, ale elastyczne i ciągnące. Dzielę ciasto na równe części, wkładam do oddzielnych pojemników, zakrywam pokrywki i zostawiam ciasto na osiem do dwunastu godzin, aż urośnie dwu-trzykrotnie.
Po wyrobieniu ciasta chowamy je do lodówki na jeden do trzech dni i wyjmujemy na jeden do dwóch godzin przed pieczeniem pizzy.
Po kilku dniach wyjmujemy ciasto z lodówki. Zobaczcie, że nam trochę opadło, jest takie wilgotne, widać bąbelki powietrza. Wszystko to wygląda bardzo dobrze. Posyp deskę mąką, wyjmij ciasto z pudełka. Posyp odrobiną mąki i uformuj w kulkę, zawijając je do środka samego siebie. Posyp trochę mąką, przykryj miską i odstaw na jeden do dwóch godzin.
Po wyjęciu z lodówki ciasto zostawiamy pod przykryciem na jeden do dwóch godzin. W międzyczasie nagrzewamy nasz piekarnik lub piec do pieczenia pizzy. No i zaraz bierzemy się za pieczenie.
Odkrywamy nasze ciasto, które powinno być elastyczne i sprężyste. No i formujemy pizzę. Zaczynamy od luźnego naznaczenia rogów naszej pizzy palcami. Następnie zaczynamy rozciągać pizzę od środka. Powinno być na tyle elastyczne, żeby się dało je rozciągać trzymając jedną ręką, a ciągnąc drugą. Lub trzymamy piąstki na wprost, nakładamy ciasto na piąstki i siła grawitacji sama rozciągnie nam ciasto. Następnie ciasto nakładamy na posypaną mąką łopatkę do pizzy. Dodajemy dwie trzy łyżki sosu pomidorowego, nasze ulubione składniki, na przykład chorizo, mozzarellę. Zobaczcie z boku, że ciasto i rogi są cienkie. No i wkładamy pizzę do pieca.
No i zobaczcie, jak nam pizza tutaj pięknie wyrosła. Wygląda bardzo ładnie. Tutaj mamy, o, widok od boku. Cała nam pizka paruje. Zobaczcie, jakie tutaj są, tutaj o, jeden bąbel, drugi bąbel, trzeci bąbel. Tak wygląda pizka od boku.
No dobra, no to biorę się za krojenie.
Pizza jest nadal bardzo gorąca, także nam tutaj wszystko, zobaczcie, paruje. O, tutaj fajne ujęcie od boku. Zobaczcie tutaj, jak na tym, na tej krawędzi jest y, ładne bąbelki. Pizza wygląda bardzo ładnie, chyba się udała, no ale sprawdźmy, jak smakuje. Zobaczcie tylko jeszcze raz, jak on tutaj jest o, ładnie wypieczony. Ma tutaj bąbelki, ciasto jest cienkie. Próbujemy. Mm, gorąco, ale bardzo dobra. No więc słuchajcie, to jest takie podstawowe ciasto na pizzę, które ja robiłem sobie przez ostatnie tam trzy czy cztery miesiące właśnie przez wakacje, odkąd kupiłem sobie piec do pieczenia pizzy. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry początek i dobry punkt startowy, żeby eksperymentować dalej. Zachęcam Was do tego z całego serca. Kuchnia to zabawa, kuchnia to przyjemność, pizza to <laughs> życie, a najgorsze, co Wam może wyjść, to pizza. Także zachęcam Was bardzo serdecznie. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie własne jakieś tutaj wskazówki, wasze takie najlepsze protipy. Ja wracam do tego pięknego placuszka i tych trzech wspaniałych kawałków i dalej będę szlifował swój kunszt wyrabiania pizzy. To był Glutenowy Filip. Hej!